Witajcie. Na Ukrainie, na odcinku charkowskim mamy już oficjalne potwierdzenie zdobytego terenu przez Federację Rosyjską. I tu możemy mówić o nowej taktyce. Zaawansowane jednostki nie szturmują bezpośrednio ufortyfikowanych obszarów sił zbrojnych Ukrainy, ale po prostu je omijają lub niszczą zmasowanym ostrzałem artyleryjskim i fabami. FAB to ciężkie bomby lotnicze, często występujące w formie o masie pół tony, tony i 1,5 tony.
Ні, то прилетіла ще одна, блядь. Ще прилетіли дві.
To też wiąże się z tym, że na tym odcinku jest małe nasycenie wojsk ukraińskich. W efekcie wojska rosyjskie wymuszają poddanie się wojsk obronnych, a że z nowymi rekrutami z zapału do walki nie ma, to rośnie liczba jeńców na tym odcinku. Na Radzie ONZ w większości głosami przyjęto starania się Palestyny do stałej przynależności do Rady ONZ. Trzeba tu też zaznaczyć, że Polska głosowała za. I tym ambasador państwa chazarskiego na tym wydarzeniu wpadł w szał i demonstracyjnie zniszczył kopię Karty Narodów Zjednoczonych. Kopię, czyli możemy określić to jako zwykłe pozerstwo.
You are shredding the UN Charter with your own hands. Yes, yes, that's what you're doing, shredding the UN Charter. Shame on you.
Polsce się też tu dostało, ponieważ za to, że zagłosowała za przyjęciem Palestyny do ONZ, ambasador państwa chazarskiego skrytykował tą decyzję. Nie możemy też pominąć czegoś, co nazywa się wydarzeniem muzycznym, jakim jest Eurowizja, czyli maskarada nie wiadomo czego. Ocenę tego, co tam jest promowane, ominę. Sami napiszcie w komentarzach, dokąd ta Unia podąża. Jednak nie to dla mnie jest największym szokiem. W całym tym teatrze głupoty jest forma głosowania za pośrednictwem SMS-ów, czyli wyrażona opinia społeczeństwa.
danego kraju. I tu przedstawicielka Ukrainy w tej formie otrzymuje od Polski największą ilość punktów, gdzie oficjalnie paraduje w przerobionej bluzie Balenciagi na banderaciaga. Czyli inaczej mówiąc, społeczeństwo polskie zagłosowało na czystego banderowca i nazistkę. Oczywiście możemy to też tłumaczyć to tym, że sami Polacy mieli całą tą maskaradę w 4 literach, a na swoją przedstawicielkę zagłosowała ukraińska mniejszość w Polsce. Mam tego świadomość. Jeżeli nagranie uważasz za wartościowe w torze informacyjnym, daj kciuk w górę i zostaw suba. Dzięki i do następnego.